Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku naszego poradnika pięćdziesiąt plus zajmiemy się tematem bankomatów. Przyjrzyjmy się, co właściwie zrobić, kiedy chcemy wyciągnąć z bankomatu pieniądze. Właśnie przed takim zadaniem stają pani Hania i pan Paweł.
To gdzieś powinno być tu. O, jest! To teraz ten N I P.
P I N.
No mówię przecież. Co to były za cyfry? Pamiętasz?
No, ba. Ucz się, skarbie, jak się grabi bankomaty.
Żonko, gdzie ty się tego nauczyłaś?
W kasie Stefczyka. Wszystko mi tam pokazali.
A to skąd znasz? Też z kasy Stefczyka?
Nie, to akurat z harcerstwa. Chodźmy.
Aby uniknąć komplikacji przy wypłacaniu pieniędzy z bankomatu, przyjrzyjmy się wszystkim czynnościom chronologicznie. Pani Hania i pan Paweł, jako członkowie kasy Stefczyka, korzystają z bankomatu Skok dwadzieścia cztery. Na samym początku musimy włożyć kartę w podświetlonym miejscu paskiem magnetycznym do dołu. Następnie wstukujemy PIN, czyli czterocyfrowy kod. Bardzo ważne jest, by pod żadnym pozorem nie zapisywać go na karcie. Warto także pamiętać, by podczas wstukiwania kodu zakryć klawiaturę dłonią. Uwaga! Jeśli wybierzemy cztery razy błędny kod, karta zostanie zablokowana. Jeśli zaś wybierzemy poprawny PIN, na ekranie pojawi się ekran główny z wyborem rodzaju transakcji. Możemy wybrać sprawdzanie salda rachunku, dzięki któremu możemy na bieżąco sprawdzać nasz stan konta. Wypłata pieniędzy, zmiana PIN. Jeśli chcemy wypłacić pieniądze, musimy nacisnąć przycisk znajdujący się bezpośrednio przy odpowiedniej opcji na ekranie. Po wybraniu opcji Wypłata pojawia się zapytanie o kwotę, jaką chcemy pobrać. Możemy wybrać jedną z proponowanych przez bankomat kwot, bądź samodzielnie wybrać ilość gotówki. Po zatwierdzeniu tej opcji możemy dodatkowo zdecydować, czy chcemy, aby bankomat wydrukował dla nas potwierdzenie wypłaty. Potwierdzenie nie jest konieczne. Ważne jednak, abyśmy nigdy nie zostawiali go w pobliżu bankomatu. Następnie wyjmujemy kartę z miejsca, gdzie wsunęliśmy ją na początku transakcji.
Jeśli tego nie zrobimy, bankomat nie wyda nam pieniędzy. Po wyjęciu karty bankomat wypłaca nam wybraną przez nas ilość gotówki. Jeśli zdecydowaliśmy się na taką opcję, otrzymujemy potwierdzenie wypłaty. To już wszystko. Chowamy kartę, pieniądze oraz potwierdzenie. I możemy iść na zakupy. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach naszego poradnika pięćdziesiąt plus.